Siemano widzowie, dzisiaj nagrywam z Agatą.
Siemanko widzowie!
Dobra, i nas akurat dzisiaj jest dwóch. I dlatego idziemy do dwóch. Logiczne. <laughs> Idziemy, nie, do tego idziemy. Grałem w to nieraz, ale szczerze nie pamiętam jak to.
Idź.
Idziesz?
Tak, już jestem.
Dobra. Ech, nie, ty idź.
Nie.
Ty idź. Idź! <laughs> Kurczę, jeśli puścisz, to będzie problem.
Dobra, przechodź.
Ja idę. Jak skaczę teraz? Papa, żegnam.
Halo, u mnie nie ma.
Czekaj, już. Żegnam. Dobra, szybki to był poziom. Szczerze minuta tylko zajęła na przejście, dlatego idziemy teraz do tego drugiego.
Dlatego to się...
Wszystkie poziomy przejdziemy.
Ten?
Dawaj. Chodź, chodź. Nie wiem, dlaczego tu jest ta babka. Dajesz?
Mam dwie, ale...
Kurczę. Kurczę, muszę parkura przejść. Nie jestem aż taki dobry. Ktoś musi... Kurczę! Jeszcze raz, jeszcze raz.
Czemu ty to mi zrobiłeś?
Chodź, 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 chodź. To nie ja, babka stała i myślałam, że... No, odpal, odpal.
Nie, nie stanęło.
Zielone.
Dobra, szybko!
A no, chodź, chodź. Nie musieliśmy do końca. Dobra, poziom numer... Ja tam, to też minutę nam zajęło, dobra.
Tylko że było gorzej, bo...
Teraz... Gdzie ty? Wróć. Dobra, to chyba sam jestem.
Czekaj, idę tam do ciebie.
Czy to ja...
Dobra, ja już
Dobra, to idź. Kurczę, ta babka. Teraz wy, no, schodźcie i wchodźcie.
Tak robię.
Szybko, szybko musisz. Agata! Jeszcze, jeszcze! Szybko! Odsuń się.
E, ja nie umiem tego parkura. Proszę, żeby ona nie puściła w ogóle. Teraz ty robisz, babko. No idź no, bo ja nie umiem, no.
Czekaj!
Nie, jeszcze na spokojnie ona poszła. Dobra, jest.
A! Udało się, dobra, chodź. Chodź, chodź.
Jest!
Jest! Jaki fart!
Ja się tak wystraszyłam.
Dobra, ten poziom dwie minuty nam zajął. Ej, szczerze, to zaraz skończymy labirynt, kurczę.
No trochę.
Chodź, chodź. A nie, idź tam, idź tam do zielonego.
Okej.
Jesteś?
Tak, nie. Róż, ró, masz tam niebieski?
Tak? O, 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 dobra. O, różowy teraz.
Już? A, różowy to widziałam.
Dobra.
Już?
A ty masz coś?
Tutaj jestem.
O, siema, dobra. Szukamy.
Żółty.
Żółty i czerwony. Dobra, ty zostań tam. Ja postaram się poszukać. Zielony. Zielony tu. Ach, zaraz coś znajdę. Po tej stronie. Czerwony! I do czerwonego.
Jest. Ja idę szukać żółty.
Czekaj. Jeszcze. Dobra.
Już?
Tak? Granatowy. Ja mam czerwony.
Ja nie mogę wyjść.
Nie, wróć, wróć chyba. A nie, zo- nie, zostań. Idź tam, gdzie znalazłeś granatowy.
To ty znalazłeś.
To ty.
Mm.
Granatowy. Miałaś ziel- znaczek granatowy. Otwierasz mi przejście. No to sobie poczekam.
Idziesz?
Tak.
Nie widzę. Masz granat? Czekaj, bo już się pogubiłem. O, jest. Jesteś? Kurczę, nie, to nie ten. Nie, wróć, wróć. Kurczę, już się pogubiłem.
No.
Hmm, odpalę ci pomarańczowy, no, żółty. A nie, wróć, bo ja jestem w żółtym.
Poczekaj, ja poszukam najpierw. Mam granatowy.
A, to chyba musiałeś do mnie przyjść. Chodź szybko.
To szybko.
Szybko, pięć, cztery, trzy.
Co to było?
Dobra.
Teraz chyba idziemy na górę, na zielony.
No, kurczę, to nam chyba z trzy minuty zajęło. Ciekawe jak tamte poziomy. To zajmie z jedenaście minut pewnie, albo z piętnaście. Ok.
Ja, ja czerwona, ja czerwona.
To ja niebieski. Dobra. Nie zgin tylko.
Aha.
Zginęłaś?
Tak.
Ja tutaj. Ty musisz iść tam. Kurczę, jak my damy radę? Jak coś się nie uda, widzowie, to wam... Jak coś się nie uda, widzowie, to wam to przyspieszę. Och, dobra, widzowie, udało się w końcu. Ja muszę na twoją głowę, bo jak nie, to się nie uda. To stań przy ścianie, przy ścianie.
Tak?
Nie tak. Bli- trochę dalej. Dalej! Dalej. Stój, stój. Dobra, jeszcze raz. Tylko ty traf na moją głowę. Bo teraz moja kolej. Dawaj, Agata! Jo, udało ci się!
No widzisz?
Dobra, teraz jeszcze raz.
Nie wiem, czy mi się teraz uda.
Musi. Jo, na farcie. Dobra, udało się. Stój. Kurczę, jak to się nam uda? Ja muszę chyba przy krawędzi stanąć. Czekaj, teraz ty musisz skoczyć na mnie. Tylko czy ci się to uda?
Udało? Jo, udało ci się! Dobra, teraz chyba ja muszę skoczyć na ciebie. Dobra, teraz ja skaczę na ciebie.
No nie musisz. Nie uda ci się.
Udało! Udało! Chodź! Teraz...
Ja muszę iść tu. Już?
No i chodź. Nie, ja muszę być tu, kurczę. Nie, czekaj. Jak ja mam to zrobić? Nie, to... Czekaj. To musisz być chyba tam. Nie, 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 nie. Jak ty to zrobisz?
Nie, tam jest taki...
Niebieski.
Tak.
Więc czekaj, ja muszę to opracować. Jak my się tam tu... Kurczę, nie, bo jak ty schodzisz, to...
A mo...
Dajcie chwilę widzowie na pomyślenie. Chodź.
Dobra.
To chyba na czas będzie, to musisz... Czekaj. To będzie tak, że jak to odpalę, to będzie to na czas. Czyli będziemy musieli to szybko zrobić. Kurczę, jeszcze raz.
Może to czekaj.
Nie ruszaj się. I teraz musisz odpalić niebieski i szybko wrócić. I się ustawić tak, żebym... Nie!